Natchnione Duchem Świętym, tak aby jak najwięcej osób mogło doświadczyć niezwykłych korzyści z tej modlitwy. Niech różaniec będzie bronią przeciwko wrogowi zbawienia.
Różańcowa Pani nieba ziemi, pozdrawiamy Cię głosy naszymi. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo.
Maryjo, przychodzę dziś do Ciebie w pokorze prosząc, abyś wstawiała się za nami u Twojego Syna, za tymi, którzy przychodzą na ten różaniec. Uproś Ojca o pomoc dla nas. Spójrz na nas łaskawym okiem, pochyl się nad naszymi sprawami. Twoje czułe i kochające matczyne serce nigdy nie zostaje obojętne na prośby Twoich dzieci. Prosimy Cię, wysłuchaj naszych próśb i gorliwej modlitwy.
Przyszłaś do nas z matczynym zadaniem, przestrzec ludzkość przed Bożym karaniem. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo.
Tajemnice Różańca Świętego zdepczą wroga zbawienia naszego. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo.
Niech Maryja otworzy wasze serca na słowo swojego Syna. Jesteśmy, słychać. Dobrze, dzisiaj o 8 błogosławieństwach będziemy rozmyślać. Nie tylko rozmyślać i w ogóle być z tym, na którym się wykonały 8 błogosławieństw. Język polski, trudna mowa. Wykonało się 8 błogosławieństw, czyli z Jezusem. Zresztą z Maryją też. Na niej się... To są ludzie 8 błogosławieństw. Michała Archanioła zapraszamy, by nas osłaniał, pomagał nam. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Dobrze, drodzy, bądźcie apostołami tego różańca, wiecie jak to zrobić. Za chwilę zaczynamy. Dziś będą nam pomagały Agnieszka i Karolina w śpiewie. Darek będzie śpiewał, grał. To mamy ekipę pomocniczą. Korzystajcie pełnymi garściami i podnoście swoje serce do nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, Ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
O wiarę, nadzieję i miłość. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pierwsza tajemnica, zwiastowanie Maryi. Przeczytam wiadomość, która została nam nadesłana, oczywiście anonimowo. Ona porusza niezwykle delikatny temat, więc ja spróbuję delikatnie odpowiedzieć. Już zaznaczam, że współczuję tej osobie sytuacji, w której się znalazła, ale spróbuję prześwietlić ją 8 błogosławieństwami. Dlaczego ksiądz we wczorajszych rozważaniach podczas różańca powiedział, że marzenie o tym, żeby ktoś przestał pić, jest przyziemskie, że są rzeczy ważniejsze, a te mogą nam przeszkadzać w dotarciu do nieba? Ale przecież jeżeli marzę o tym, żeby ktoś przestał pić, to marzę o godnym życiu tego człowieka, o jego zbawieniu. Wreszcie o swoim zbawieniu także, bo jako żona alkoholika po rozwodzie żyję poza swoim powołaniem do życia w rodzinie i jest trudniej przez to na mojej ścieżce do zbawienia. Cały czas wydawało mi się, że to nie jest przyziemskie marzenie, tylko jedno z ważniejszych w naszej drodze do zbawienia. Droga, która napisałaś właśnie do nas, bardzo Ci współczuję.